Czołem, z tej strony Łukasz Bober z firmy agrobober. Dzisiaj chciałem zaprezentować krótko, tak zwięźle, funkcję nawigacji FJDynamics. Gdzieś w rozmowach telefonicznych bardzo często pytacie o to, jakie nawigacja ma funkcje. Wielu z Was bardzo chętnie obejrzałoby taką nawigację gdzieś na wystawie, ale ze względu na obecnie panujące warunki nie jest to możliwe. Dlatego wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom postanowiłem bardzo krótko nagrać takie podstawowe funkcje, jakie posiada nawigacja. Jeżeli chodzi o sam ekran podstawowy roboczy, na górze mamy wyświetlaną godzinę. Tu po lewej stronie od godziny wyświetla nam się zasięg R T K. Później dalej po lewej stronie mamy liczbę satelit, zasięg sieci cztery G, a także prędkość w kilometrach. Poniżej mamy zmianę pozycji ciągnika. Możemy dodatkowo przełączać się pomiędzy ekranem z kamerą, jeżeli ta kamera jest zamontowana. Dodatkowo w trybie takim podstawowym możemy sobie wybierać linię. Mamy prowadzenie po linii prostej, po linii krzywej. Wygląda to w ten sposób, że przyjeżdżamy na pole, rozpoczynamy przejazd roboczy wciskając punkt A, dojeżdżamy do końca naszego odcinka roboczego, wciskamy punkt B i następnie linia nam się zapisuje. Ale jakby sam proces tworzenia linii i pracy z nawigacją przedstawię w przyszłości w bardziej obszernym filmie. Dzisiaj skupimy się na innych funkcjach. Po lewej stronie mamy prosty, bardzo prosty układ menu, cztery ikonki. Pierwsza ikonka to platforma monitorująca. Mamy tu pokazane podstawowe wartości odnośnie odległości przesunięcia, odległości pomiędzy danymi liniami, czyli de facto naszą szerokość roboczą. Dodatkowo na dole mamy wskazanie, czy jeździmy w trybie manualnym, czy w trybie automatycznym. Też dodatkowo mamy taką szybką diagnostykę z sieci R T K, widoczną w tym miejscu. Idziemy dalej, tu zwijamy sobie dotykowo menu. Wchodzimy w panel linii roboczych. To jest widok taki uproszczony. Później przedstawię tryb ekspercki, gdzie ta zakładka jest bardziej obszerna. Teraz możemy sobie wybierać poszczególne linie. Klikamy powiedzmy linię taką, którą sobie zapamiętaliśmy wcześniej. Pokazuje nam, że akurat ciągnik stoi poprzecznie do linii i w tym momencie pokazuje nam się Alert przesunięcia, czyli jesteśmy poza zakresem, który sobie wcześniej zdefiniujemy. Po prostu dla dokładniejszego ustawienia nawigacji możemy sobie ustawić zakres dowolny, jaki wpiszemy. Przeważnie jest to pięć do dziesięciu centymetrów. Ta funkcja ma nam ułatwić dostrojenie kierowania tak, aby było ono jak najbardziej proste. W tym menu, które rozwinąłem przed chwilą, pojawia nam się przesunięcie. Możemy przesuwać pojedyncze linie lewo-prawo o zadaną wartość. Często jest to wykorzystywane w uprawach warzyw, gdzie chcemy założyć ścieżki przejazdowe, a niekoniecznie opryskiwacz pasuje nam rozstawem kół do rozstawu ciągnika, którym siejemy warzywa. Wtedy możemy sobie ścieżki przesunąć. Ponadto możemy gdzieś na łączeniach siewników tak samo przesuwać sobie to, to lewo, prawo, tak jak nam to pasuje. Dalej mamy przesunięcie do aktualnej pozycji. To wykorzystujemy, jeżeli mamy zapamiętane linie i na przykład wykonywaliśmy jakąś uprawę przedsiewną z szerokością czterech do pięciu metrów, natomiast później siejemy siewnikiem trzy czy czterometrowym i mając zapamiętaną już orientację względem granicy, przyjeżdżamy na pole, klikamy przesunięcie do aktualnej pozycji, bez żadnych dodatkowych ustawień, nie trzeba dodatkowo myśleć, o ile przesunąć linię, tylko po prostu stajemy koło granicy, opuszczamy naszą maszynę, naciskamy przesuń do aktualnej pozycji, tak jak zrobimy to teraz. E, nawigacja przeliczy nam naszą pozycję według e, położenia ciągnika. Idziemy dalej, możemy manualnie przesuwać linię lewo-prawo. To bardzo często wykorzystują rolnicy przy siewie takim całkowicie no-till, bądź też przy siewie metodą strip-till, gdzie jednego roku siejemy kukurydzę i na drugi rok na tym samym polu chcemy wysiać kukurydzę bez wcześniejszej uprawy pożniwnej. Stąd też w kolejnym roku zakładamy nowe rządki w międzyrzędziach z poprzedniego roku i możemy sobie wpisać przesunięcie na przykład o trzydzieści pięć centymetrów, przejdź w prawo czy w lewo, to już dowolnie. Naciskamy OK, potwierdzamy, że chcemy przesunąć linię i nawigacja ponownie nam tę linię przeliczy. Teraz aktualnie znajdujemy się w trybie wieloliniowym, gdzie obok naszego obszaru roboczego posiadamy sześć sąsiednich linii.
Możemy także przejść w tryb jednoliniowy, natomiast z praktyki tego trybu się nie wykorzystuje, ponieważ trafianie w linie, które na bieżąco nam się podświetlają, jest po prostu trudniejsze. Dla komfortu i łatwości obsługi dużo lepiej jest pracować w trybie wieloliniowym. Wtedy jeżdżąc na uwrociu, dana linia, w którą mamy wjechać, podświetla nam się tak jak w tym momencie na fioletowo. Naciskamy przycisk start i nawigacja zaczyna e, kierować. Poniżej mamy e, dwa przyciski. Jeden to jest e, wznawianie kierowania. E, drugi to przycisk od zapisywania obszaru roboczego. Wtedy obszar, gdy jeździmy w trybie manualnym, tak jak teraz, będzie się podświetlał na niebiesko. Natomiast obszar roboczy, który zagospodarujemy, będzie nam się wyświetlał kolorem ciemniejszym. Po lewej stronie mamy wyjście do ekranu głównego. Na górze widoczne jest przesunięcie od, grani- od wybranej linii w lewo, prawo. Jeżeli prowadzimy, jeżeli jeździmy z nawigacją i kierownica e, jest sterowana poprzez silnik elektryczny dołączony do zestawu, ustawiamy nawigację tak, żeby te wartości tu w tym górnym okienku były możliwie jak najbliższe zeru. W tym też pomaga alert szerokości, o którym mówiłem wcześniej. Po prostu w bardzo łatwy sposób i czytelny informuje nas, że musimy zmienić parametr odpowiedzialny za kierowanie ciągnikiem. Wychodzimy teraz z trybu. Pokażę jeszcze jeden dodatkowy tryb, o którym mówiłem wcześniej. Wybór trybu pracy klikamy i przechodzimy w tryb zaawansowany. Pojawia nam się zupełnie nowy obraz. Mamy widoczne inne okienka, inne ikonki od kamery. I tutaj wchodzimy albo w rozpoczęcie zadania z ekranu głównego i wtedy mamy widok na aktualną ścieżkę przejazdową, mamy numerowanie ścieżek. Tutaj jest podana powierzchnia granicy danego pola. Tutaj mamy procent obrobionego pola i po prawej stronie w dolnym rogu widoczna jeszcze prędkość jazdy naszego pojazdu. Dodatkowo na ekranie widać teraz czerwoną linię. Linia ta odpowiada za wyznaczanie granic. Wychodzimy z trybu do ekranu głównego. Wchodzimy w ustawienia pola. Teraz ten, ta pozycja będzie miała zupełnie inne menu, jak widzimy.
Pierwsza zakładka są to wybory pól. Możemy sobie wybierać zapisane pola, akurat w danym momencie mamy zapisane tylko jedno pole. Możemy sobie nazwać różnymi nazwami te pola. Przykładowo, jeżeli ktoś jeździ po usługach, możemy każdego klienta zapisać w inny sposób. Mamy nazwę zadania. Możemy sobie wybrać, czy to był siew, jakaś uprawa, opryski, czy siew nawozów. Możemy przechodzić do poszczególnych zadań i później również wracać do tych samych zadań. I tak jak pokazuję tutaj ten pasek na górze, mamy obrobione teoretycznie osiemnaście procent powierzchni. Po prawej stronie mamy prostokątne okienko z informacją o nazwie zadania, które to pole, jaki jest całkowity obszar pola, jaka powierzchnia pola została została no, przy danej pracy yy, zapełniona, nazwijmy to tak. Łączny czas działania, czyli pokazuje, jak długo pracowaliśmy na tym polu, jak również zapamiętuje nam datę rozpoczęcia i zakończenia, co też może być przydatne w przypadku usług. Możemy za każdym razem zmieniać sobie nazwy, rodzaje danej pracy przy, da-, przy poszczególnych zadaniach. Dalej mamy wybór granic. Możemy sobie zapisywać różne granice. Możemy też tworzyć tak jakby wirtualne granice, że objeżdżamy pole w koło i odsuwamy sobie wirtualną granicę przykładowo o pięć czy, czy sześć metrów, czy, czy tam dwanaście do środka. I w ten sposób, jeżeli siejemy czy wykonujemy jakieś uprawy, wiemy, jak daleko od granicy musimy podnieść siewnik czy jakieś narzędzie, aby później wykonać jednolite uwrocie bez omijaków, tak żeby ta praca była efektywna. Dodatkowo dla każdego pola mamy za-, możliwość zapisania kilku linii prowadzących. Też ciekawą funkcją jest możliwość prezentowania pól na mapie Google'a, także też fizycznie, jeżeli mamy jakichś pracowników czy osoby, które pracują u nas dorywczo, bardzo łatwo można wytłumaczyć, jak ma na to pole dojechać, ponieważ cały czas no, jest widok na, na mapę, gdzie znajduje się ciągnik, a gdzie znajduje się wybrane przez nas pole. Wychodzimy teraz z trybu pełnoekranowego.
Możemy też na poszczególnych etapach za pomocą plusika dodawać sobie poszczególne rzeczy. Możemy rozpocząć nagrywanie, nagrywanie granicy, czy też wybór linii prowadzącej. Możemy również cofnąć się do wcześniejszego menu. Teraz powrócimy dalej. Tu mamy uproszczone statystyki. E, tu jest cała lista zadań, jeżeli chodzi o tak samo opracowaną część pola, jak długo pracowaliśmy, gdzie pracowaliśmy. Natomiast zdecydowanie wygodniej jest korzystać z tej funkcji ustawienia pola, gdzie prezentowane były karty, o których mówiłem wcześniej. Teraz przejdźmy do ustawień samych nawigacji. Jeżeli chodzi o yy, zakładkę z ustawieniami, mamy informacje o koncie, gdzie są zapisane informacje o użytkowniku, informacje o samym zestawie, informacje o pojeździe, na którym jest ta nawigacja zapisana, zamontowana. Dodatkowo w razie, jeżeli wystąpią nam jakieś usterki albo coś ewentualnie wydarzy nam się z, z oprogramowaniem, możemy wysłać za pomocą funkcji prześlij dziennik logi z funkcjonowania nawigacji, co poprawia komfort, jeżeli chodzi o obsługę serwisową i poserwisową. Mamy zakładkę z ustawieniami R T K, mamy możliwość wyboru pomiędzy stacją bazową a siecią R T K po sieci G S M. Aktualnie pracujemy w korekcji R T K po sieci G S M. Przechodzimy do alertów szerokości roboczej. Mamy przestrzeń roboczą, czyli de facto rozstaw linii, według których prowadzi nas nawigacja. Mamy alert prędkości, jeżeli wykonujemy jakieś prace, gdzie istotna jest prędkość jazdy, czy to jest siew warzyw, czy siew buraków. Możemy sobie ustalić prędkość, powyżej której wyskoczy nam alert prędkości, czyli de facto nawigacja poinformuje nas, że przekraczamy zadaną prędkość, czy tą prędkość, która jest optymalna dla danego zadania. Poniżej mamy ten alert przesunięcia, jeżeli chodzi o wykraczanie poza linię. Możemy tu wpisać dowolną wartość. Ja przeważnie wpisuję sobie około pięćdziesiąt centymetrów, tak żeby po prostu nie, ten alert nie, nie występował zbyt często. Natomiast w praktyce odchylenia od linii e, robię w oparciu o ten wskaźnik e, na górze, który pokazywałem wcześniej ze strzałkami lewo-prawo.
Mamy funkcje pomocnicze. Możemy robić transmisję danych do innego urządzenia poprzez złącze dodatkowe. W ten sposób możemy wykorzystać nawigację jako dawcę sygnału dla innych komputerów do maszyn rolniczych. Możemy wykorzystać też tryb kompensacji terenu, czyli w rejonach o bardziej pochyłym terenie możemy przełączyć nawigację, aby jeszcze lepiej kierowała nas po linii prostej bądź krzywej. Dodatkowo mamy możliwość przełączania trybu ręcznego, czyli ustawienie, jak bardzo mocno musimy szarpnąć czy przytrzymać kierownicę, aby ta rozłączyła się i z przejścia z trybu automatycznego przełączyło nas na tryb manualny, gdzie sami kręcimy kierownicą. Idziemy dalej. Wychodzimy z funkcji pomocniczych, mamy ustawienia parametrów. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o tą zakładkę, dla nas jako użytkowników nawigacji istotny jest współczynnik uruchomienia. Mamy tutaj cztery parametry. Agresywność jest to parametr, który odpowiada za to, jak nawigacja agresywnie wjeżdża w linię kierującą, kiedy jesteśmy na uwrociu. Agresywność prowadzenia w linii jest to parametr odpowiedzialny za kierowanie już w trakcie samego przejazdu po linii prostej. I tak naprawdę jest to jedyny parametr, który modyfikujemy w trakcie całej pracy naszej nawigacji. Pozostałe dwa parametry dotyczą tego samego, natomiast odpowiadają za jazdę do tyłu i z tego raczej korzysta się sporadycznie, ponieważ większość jednak wykorzystuje autokierowanie do jazdy na wprost. Pozostałe współczynniki czy parametry ustawiane są na etapie kalibracji. To konfigurujemy to w trakcie uruchomienia i kalibracji nawigacji. Później użytkownik w zasadzie nie musi z tego korzystać. Przechodzimy dalej. Mamy bardzo prosty system rozwiązywania problemów. Jeżeli coś okaże się, że chodzi nie tak jak powinno, możemy wejść w tą zakładkę i przez telefon skontaktować się z osobą, która obsługuje infolinię i poinformować ją, co aktualnie wyświetla nam się na Zielono bądź czerwono. Jeżeli wszystko jest ok, wtedy znaczki są zielone. Jeżeli coś ma jakiś błąd, wyświetla się to na czerwono w formie kółeczka z krzyżykiem. Także bardzo prosty, przejrzysty w obsłudze system diagnostyki. Tutaj mamy zakładkę, jeżeli chodzi o parametry ciągnika, to też wykonujemy na etapie kalibracji. Użytkownik później nie musi w żaden sposób tego modyfikować. Dodatkowo tu mamy możliwość wyboru kamery. Nie wiem, czy wspomniałem o tym wcześniej. Jest możliwość podłączenia dwóch kamer Wi-Fi. Istotne jest, aby doprowadzić tylko zasilanie do tych kamer. Później połączenie z tymi kamerami odbywa się drogą bezprzewodową, bez użycia przewodów, więc możemy śmiało tą kamerę zamontować sobie gdzieś na siewniku czy, czy na rozsiewaczu, tak aby wygodnie obserwować pracę czy to kółek dogniatających, czy, czy redlic, czy również obserwować pracę jakichś innych elementów roboczych w danej maszynie, czy kontrolować stan napełnienia nasion czy nawozu w skrzyni. Dodatkowo mamy możliwość zdalnej diagnostyki całego systemu. Możemy zezwolić na zdalny dostęp na zasadzie pulpitu zdalnego. Ktoś po prostu z obsługi może zmienić nam ustawienia nawigacji, wprowadzić jakieś aktualizacje. Jest to jak najbardziej możliwe. Mamy dodatkowo jeszcze zakładkę z ustawieniami systemowymi. Mamy zmianę poziomu głośności, zmianę poziomu jasności. Jest możliwość aktualizacji zdalnej systemu. Odbywa się tak samo jak w smartfonach popularnych marek. Po prostu dostajemy informację, że system musi się zaktualizować. Potwierdzamy chęć wykonania aktualizacji i tak naprawdę całe zadanie odbywa się bez większego naszego zaangażowania. W zasadzie z takich bieżących rzeczy byłoby na tyle. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, proszę o zadawanie ich w sekcji komentarzy. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału, również do, do polubienia profilu na Facebooku. W przyszłości będą pojawiać się kolejne filmy, gdzie szerzej i więcej będę opowiadał o samej nawigacji. Zapraszam do kontaktu, pozdrawiam, cześć.